Od kilku tygodni w branży muzycznej krążą niepokojące wieści dotyczące zdrowia Beaty Kozidrak. Piosenkarka, która ma za sobą ponad czterdzieści pięć lat kariery, nigdy wcześniej nie stanęła przed tak poważnymi problemami zdrowotnymi. Początkowo odwołała dwa najbliższe koncerty, ale sytuacja wymagała od niej dłuższego odpoczynku i ostatecznie zdecydowała się zawiesić wszystkie obowiązki zawodowe aż do końca marca przyszłego roku. Stan zdrowia sześćdziesięcioczteroletniej artystki pogorszył się nagle, co skłoniło jej menedżerów do podjęcia decyzji o wycofaniu się z aktywności zawodowej. Obecnie Beata przebywa w szpitalu w Lublinie, swoim rodzinnym mieście, gdzie leczy się pod okiem doświadczonych specjalistów. Mimo że piosenkarka nie chciała ujawniać szczegółów swojej choroby, osoba z jej najbliższego otoczenia podzieliła się z mediami niepokojącymi informacjami. Niestety, po powrocie do Polski pojawiły się objawy, których nie można było zignorować. Bóle brzucha uniemożliwiły jej normalne funkcjonowanie, co zmusiło jej córki do wezwania lekarza. Beata jest obecnie pod stałą opieką specjalistów. Zdrowie stało się dla niej priorytetem. Jak tylko poprawi się jej stan, wszystko wróci do normy. Beata otoczona jest teraz miłością i wsparciem bliskich, córek, wnuków, zięciów, a także byłego męża, przekazał informator portalu Świat Gwiazd. Zmagania Beaty Kozidrak ze zdrowiem nie są nowością w branży muzycznej. Jak zdradził Krzysztof Cugowski, który zna Beatę od ponad czterdziestu lat, problemy zdrowotne towarzyszą jej już od dłuższego czasu. Znam Beatę długo i mogę powiedzieć, że zawsze sobie życzymy wzajemnie jak najlepiej. Wszystkim wiadomo, co się dzieje. Dlatego ja jej życzyłbym przede wszystkim zdrowia i szczęścia, które w życiu są najważniejsze. Ściskam Beatę mocno, życzę dużo szczęścia. Mówił w rozmowie z Super Expressem. Wsparcie dla Kozidrak wyraziła również Maryla Rodowicz. Życzę Beacie przede wszystkim zdrowia i mam nadzieję, że szybko wróci do nas, powiedziała dla Faktu. Pozdrowienia i życzenia zdrowia dla Beaty płynęły również od innych kolegów z branży, którzy włączali się w akcję wsparcia nawet podczas występów na scenie. Nieoczekiwanie głos w sprawie zabrała również Doda, która była zaskoczona wiadomościami o stanie zdrowia Kozidrak. O matko, co się dzieje? Muszę do niej zadzwonić. Niech odpocznie, zdrowie jest najważniejsze, absolutnie reagowała zatroskana w wypowiedzi dla Świata Gwiazd.
Dobry kontakt między Dodą a Beatą Kozidrak nie jest tajemnicą, co potwierdza ich wspólny występ na Polsat Superhit Festiwalu w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to świętowano dwudziestolecie kariery Rabczewskiej. Na tym wydarzeniu panie wykonały razem utwór Dwie bajki, co było spełnieniem dziecięcego marzenia Dody. Spotkania na scenie między nimi miały miejsce również wcześniej, między innymi podczas sylwestrowej mocy przebojów w Polsacie na przełomie dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kiedy to Doda namówiła Marylę Rodowicz, aby dołączyły do Kozidrak w trakcie wykonania tę samą chwilę. Rabczewska komentowała potem na Instagramie: Trzech króli odwołane. Trzy królowe przybyły wcześniej. W tym roku Doda również będzie obecna podczas sylwestrowej gali w Polsacie, którą stacja rozpocznie trzydziestego pierwszego grudnia o godzinie dwudziesta zero zero. Więcej informacji na temat sylwestrowej mocy przebojów dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego roku znajdziecie na stronie wydarzenia.